Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Operator 104, czy mogę pomóc?
Proszę pani, ja chcę wezwać policję do Kobyłki na ulicę Bogusza Szyszko numer 3.
Co tam się dzieje?
Proszę pani, słychać już od kilku godzin, jak ktoś się znęca nad psem.
Czyli tam są osoby, tak?
Słucham?
Tam są osoby, tak?
Nie wiem, czy tam są osoby, bo nie widzę, tylko słyszę. Hałas wzbudza mój niepokój.
A pan powiedział... No dobrze, ale pan mówi o znęcaniu się nad zwierzęciem, no to ktoś musi się znęcać, tak?
No prawdopodobnie tak.
Nad nim. Pan mówił Kobyłka, ta sama gmina, powiat wołomiński, tak?
05230.
Nie kod, o gminę się pytam.
Wie pani, co pani zadaje pytania jak na maturze.
Proszę pana, mam obowiązek zadać pewne pytania, więc je zadaję.
05230 Kobyłka.
Gmina Kobyłka, powiat wołomiński, tak czy nie?
Nie wiem. Powiat wołomiński, tak.
No to ja... Dobrze. Jeszcze raz, jaka to była ulica?
Bogusza Szyszko numer 3.
Bogusza?
Tak, przez H.
Generała Bohusza Szyszko, tak?
Tak.
I jeszcze raz teraz numer tej posesji. Halo, proszę pana.
Tak, słucham panią.
Pytam się jeszcze raz ten numer tej posesji.
3.
To jest dom jednorodzinny czy blok?
Dom jednorodzinny.
I co tam słychać? Co to są za dźwięki, że pan uważa, że będzie znęcanie się nad zwierzęciem?
Pani... Tak, proszę pani, bo jest zima, jest zimno, jest 0 stopni i pies nie ma zagwarantowanego schronienia przed zimnem, ponieważ hałas dochodzi z zewnątrz, z dworu. I wzbudza to mój niepokój.
Ale to proszę się skontaktować w takim razie z instytucjami, które się tym zajmują, bo to, że pies jest teraz na zewnątrz, nie znaczy, że nie ma zapewnionych warunków lub że to jest znęcanie się.
No nie ma, proszę pani. Nie ma, no bo jakby miał, to by siedział w miejscu, w którym jest ciepło i by siedział cicho.
Psy nie zawsze są cicho, to jest pierwsza rzecz, a druga może jest wyprowadzany.
Proszę pani, proszę mnie nie denerwować, proszę wezwać policję, żeby przyjechała policja, uciszyła tego psa.
Jeśli pan twierdzi, że się znęcanie, proszę pana, nie ma tutaj podstaw. Pies może być jednocześnie doprowadzany.
Dobrze, to ja zadzwonię do innego operatora, może inny operator znajdzie podstawy.
No.